Co jej się dzieje? Siemanko, siemanko. W kakele mamy dużo różnych zwierzaków. No, na przykład wróżkę. I w tym odcinku będę ewoluował swoją wróżkę. Każdy zwierzak daje inne bonusy, coś innego daje. Na przykład jak mamy tutaj naszą wróżkę, widzimy, że ma życia. Tutaj na razie podstawowe takie statystyki jej, ale jak przytrzymamy troszeczkę dłużej, to pokazuje nam się, jakie bonusy dają. Nasza wróżka na trzydziestym poziomie używa swojego pyłu, żeby usunąć negatywne efekty z nas właśnie. Co dalej? Na pięćdziesiątym poziomie regeneruje życie i manę, po prostu atakuje wróżka i ma szansę na wrzucenie nam regeneracji życia lub many. Do tego na siedemdziesiątym poziomie chroni się przed nieuśmier-, nieuchronną śmiercią i będzie akurat mogła nas wskrzesić. I to by było na tyle z tych bonusów. Na setnym poziomie jeszcze będziemy mogli ją ewoluować do innej formy wróżki. Tak jak teraz widzicie, ona wygląda tak zwyczajnie, jak każda inna. Ale na setnym poziomie, setnym poziomie sobie zmieni swój wygląd. Popatrzymy sobie w tym odcinku na statystyki, jaka jest różnica między niskim poziomem wróżki a wysokim poziomem wróżki i ulepszymy naszą wróżkę. Na setny poziom wydamy tam troszeczkę pieniążków i zobaczymy, czy się to w ogóle opłacało. Nawet jeśli się nie opłacało, to zobaczycie to na tym odcinku. Miłego oglądania. Siemanko, siemanko. Zobaczymy wróżkę, wbijemy setny poziom. Znaczy już wbiliśmy i sobie ją ulepszymy na nowy poziom. Najpierw zobaczymy różnicę między jakimś niższym poziomem. Tutaj na drugiej postaci mam wróżkę z poziomu mem sześćdziesiątym. Zobaczymy, ile daje nam mniej więcej many, ile potrzebuje, co jakiś czas nam wrzuca. Czy jest to taka w ogóle opłacalna rzecz? Zobaczcie. Jeden hit nie dała buffa. Kolejne hity nadal nic nie dała. Zobaczymy, kiedy nam da jakiegoś buffa. Dała nam życie. dwieście czterdzieści życia na poziomie sześćdziesiątym i dwieście pięćdziesiąt many. Ile, ile musimy dać, żeby nam dała rezurekta? Trochę zapewne będziemy musieli bić. Dobra. dwieście sześćdziesiąt many, czyli około dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Zobaczymy, ile życia da nam jeszcze raz. Teraz troszeczkę lepsze buffy, dwieście osiemdziesiąt na trzysta dwadzieścia. Zobaczymy jeszcze sobie z dwa razy. Tutaj ktoś sobie padł. A wyzbierajmy go. Akurat będzie trochę kasiory.
<laughs> Dobra. dwieście pięćdziesiąt życia. A ile da nam many? dwieście sześćdziesiąt many. Dała nam. Ostatni raz zobaczymy, ile nam wrzuci ostatniego bonusika. I wychodzimy, przejdziemy sobie na drugą postać, na której mamy już setny poziom. I zobaczymy tam, ile daje nam. No dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Koło dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt. Takie nam bufiki daje na sześćdziesiątym poziomie. Przejdziemy sobie na drugą postać, zobaczymy ile tam, jakie tam bonusy nam wrzuci. Dobra, jesteśmy na drugiej postaci, mamy setny poziom wróżki i dwanaście procent. Zobaczymy, co, co tutaj nam da. Jakie tempo wrzucania buffów. Tutaj ona nawet nie zdąży zaatakowywać, tak szybko to pada wszystko. trzysta siedemdziesiąt dziewięć many. A zobaczymy za chwilkę. Zbiję sobie jeszcze trochę potworów, zobaczymy, ile H P nam da. No trzysta dziewięćdziesiąt. Czyli tam było około dwieście pięćdziesiąt, tu jest trzysta dziewięćdziesiąt, czyli jest różnica. Widoczna nawet. czterdzieści poziomów różnicy. Sporawo. Myślałem, że może będą większe jakieś, większa różnica we-, według tych poziomów. Ale no czterdzieści poziomów daje nam prawie dwa razy więcej. Zobaczmy sobie. Tam było dwieście pięćdziesiąt, tu mamy czterysta jedenaście. Prawie o sto pięćdziesiąt więcej many daje. Zobaczmy jeszcze sobie raz, niech wrzuci nam buffa. Czyli jest różnica duża. Tam po kilka, kilka procent zapewne z każdym poziomem coraz więcej. H P trzysta siedemdziesiąt dała. No tutaj już troszeczkę gorzej. sto dwadzieścia tylko więcej. Właśnie dużo zależy od szczy-, od, y, los-, losowości tu jest. Resurrecta tak samo nam nie dało, jeszcze tam atakowaliśmy trochę, też nie dostaliśmy. Jakoś ostatnio po tej aktualizacji trochę, to, trochę ten Resurrect zmniejszyli, tak mi się wydaje. Wcześniej częściej dawało, a teraz biję te potwory i cały czas nie mam tego bonusu. Albo po prostu ona nie nadąża wrzucać go, bo tak wszystko szybko tutaj pada. trzysta sześćdziesiąt many. Czyli koło stu pięćdziesięciu, stu dwudziestu więcej niż wcześniej. stu dziesięciu. Nie jest aż taka ogromna różnica według tego, co było na sześćdziesiątym poziomie, a co teraz mamy na naszym setnym poziomie. Kolejny buff trzysta siedemdziesiąt many. Nie jest za specjalny. Zobaczmy sobie jeszcze życie. I pójdziemy ulepszyć naszą wróżkę, wyewoluować ją. Bo akurat na setnym poziomie, jaki zdobędziemy, to możemy ją przy-, przemienić sobie w lepszą wróżkę. Taką, taką z-, kozakową niby. I jestem, jestem ciekawy, czy, czy to jest duża różnica. W końcu dała Resurrecta.
Ale nie ma tak specjalnie, żeby jakoś tak duża różnica według tempa wrzucania bu-, bonusów była. Według tego, co wcześniej było. Jedynie widzimy ten, y, ten poziom, czyli że więcej nam daje. Ale nie widać tego, że załóżmy szybciej nam daje te bonusy. Bo bijemy te potwory, ona to też bije i w mi-, w miarę tempo wrzucania bonusów jest takie samo jak wcześniej. Tak więc, tak więc no nic. Lecimy dalej. Pójdziemy sobie do miejsca, w którym się właśnie ulepsza tą naszą wróżkę. Ja sobie dam T P K stąd, bo już nie chce mi się wracać na pieszo. I widzimy się za chwileczkę. I co? I co teraz? Jesteśmy w Murori. Musimy się przejść na willę. I tam właśnie jest taki N P C, który właśnie nam tą wróżkę wyewoluuje. Tylko musimy mu zapłacić bodajże pięćdziesiąt milionów i dwieście kakeli. Ale to sprawdzimy na miejscu. Widzimy się już tam na willi. Jak widzieliście, przyszedłem sobie tutaj na willę. Tu jest taki N P C, który się nazywa Broku, Brokuj. I on może nam przewoluować naszą wróżkę, wyewoluować. Pozdrawiam gracza, podaj masło. No, siemka, siemka. Czy chcesz przejść przez rytuał ewolucji z jednym ze swoich zwierzaków? Dla okazji przeprowadzać się przez cały proces. Mają o pięćdziesiąt procent większą szansę na użycie swoich umiejętności. Czyli szybciej będą nam wrzucać bonusy. To już jest fajna rzecz. Mają także podwójnie ma-, podwo-, podwojone maksymalne zdrowie. Czyli teraz właśnie jak dodali, że można sobie mieć wróżkę, moja ma szesnaście tysięcy, jak sobie wezmę, że, mm, że zwierzęta mają H P, to będzie, będą, będzie mogła dostać obrażenia, ale jak to mam oznaczone, to, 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 to nic to nie zmienia. Zmienia tylko to, że zobaczcie, co tu pisze. Zwierzęta mają H P, mogą być celem stworzeń. Jeśli grasz solo, zwierzęta będą silniejsze, aby móc ci lepiej pomóc. Ich pom-, poziom będzie podwyższony. A tu zwierzęta nie mogą być celem stworzeń, nie otrzymają bonusów, jeśli grasz solo. Czyli jak mam zaznaczone i one mają H P, to mają jakieś tam zwiększone bonusy. Ciekawa rzecz, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ale właśnie jak mają H P, to będą mogły padać, ale jak mają, będę mieć wylo-, wyewoluowaną i będzie mieć podwojone H P, to chyba powinno być ok.
Dobra, co by tu, co by tutaj porobić? Właśnie chcę ją wy-, wyewoluować. Jeszcze co tutaj jest? Zwierzaki mogą ewoluować po setnym poziomie. No dobra, tu mam tylko jedną wróżkę. Na tej liście wcześniej nic nie miałem, a teraz akurat jak wbiłem setny poziom, to akurat się pojawiła wróżka. Klikamy, ewolucja pięćdziesiąt milionów i sto kakeli. Mam tylko sto osiemdziesiąt kakeli. Ale kasiorki trochę mam. To, no dobra, trzeba spróbować, zobaczyć jak to będzie wyglądało. Jak już setny poziom wbił się, a ja chciałem właśnie do końca roku wbić ten setny poziom. dziesięć procent dziennie wbijałem, to siedemdziesiąt procent, prawie jeden, jeden level do, na tydzień mi szedł, to dosyć wolno. Później już od dziewięćdziesiątego poziomu tak wszystko zaczęło wolno, wolno iść. Ciężko się to biło, ale już chciałem mieć ten setny poziom przed nowym rokiem i akurat teraz jest nowy rok. I no i już prawie i akurat się wbiło setny poziom. Akurat przed nowym rokiem. To co? Klikamy. Twój zwierzak ewoluuje. Zobaczcie, zobaczcie to. Co tu się dzieje? Co jej się dzieje? O, przemieniła się. Ale jest jeszcze taka malutka. Niektórzy mają taką wielką ją. No malutka jest. Coś chce z nami pogadać? Nie, już nic z nami nie będzie rozmawiał. Ma setny poziom, nic się tu nie zmieniło. Będzie mieć podwojone H P, miała wcześniej szesnaście tysięcy, teraz ma trzydzieści dwa tysiące. No to się zgadza. Co tu jeszcze było napisane, że ma pięćdziesiąt procent więcej szans na wrzucenie bonusów i mają także podwojone maksymalne zdrowie. Zwierzaki mogą ewoluować po setnym poziomie. No dobra, to niby, niby nie powinno nam więcej dawać, tylko częściej. Zobaczmy sobie. Pobijmy trochę potworów i zobaczymy, po jakim czasie nam wrzuci jakiegoś bonusika. Szybko. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć życia. To tutaj się w miarę nic nie zmieniło. Zobaczmy, tutaj sobie zabijmy jeszcze trochę potworów. Ale many to nie wrzuciła jeszcze. Na razie tylko życie. Bo ona trochę za daleko jest, za szybko ja biegam moją postacią i ona nie zdąża atakować, żeby wrzucić ten bonus. Dobra, czterysta drugi raz życie wrzuciła. czterysta, czyli cały czas czterysta, ale many jeszcze nie wrzuciła, ale Resurrecta już wrzuciła. Kilka potworów i już Resurrect jest włącz-, włączo-, włożony.
Ale many jak nie było, tak nie ma. Hmm. Niedobrze. Myślałem, że to będę raz, dwa i miał wszystkie bonusy, ale pięćdziesiąt procent to niby dużo, ale no nie widać, żeby jak to było pięćdziesiąt procent. Klikam te potwory, wróżka też cały czas coś tam rzuca bonusy. A Resurrecta dała drugi raz. Ale nic poza tym. Dobra, dała życie. <laughs> Taka wróżka. Chyba nie jest źle. Myślałem, że będzie lepiej trochę. Ale nie jest, nie jest za specjalnie. Bo many jeszcze ani razu nam nie wrzuciła. Życie to nam wrzuca, no tak, cały czas. Ale many? O, wrzuciła manę. Dobra, mniejsza z tym. Wychodzę stąd. Akurat sobie pójdę na jeden evencik, a tu zakończę filmik za chwileczkę. No i co? Można tu więcej powiedzieć? Nic nie można bardzo powiedzieć. Ładnie wygląda. Tego nie można nie przyznać. O wiele ładniej niż wcześniej. Błyszczy sobie, kolorki zmieniło na takie fajne. Ale co poza tym? Wbiliśmy sobie ten poziom, trzeba było coś zrobić. Wydać sto pięćdziesiąt milionów. Miałem sto siedemdziesiąt, mam sto dwadzieścia. Będzie nam troszeczkę szybciej bonuscików wrzucać. I zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. <laughs> pięćdziesiąt milionów i sto kakeli. pięćdziesiąt milionów to jest prawie osiemset kakeli. osiemset? Coś koło tego. Do tego trzeba było siedemset, osiemset. Do tego trzeba było jeszcze dorzucić sto kakeli. To prawie tysiąc kakeli trzeba było wydać, żeby ją ewoluować. A daje tylko szybciej wrzuca bonusy. Na pewno to się przyda. Ale czy to było warte? Na pewno tych statystyk, które ona daje, to nie jest warte, ale kiedyś, chcąc, nie chcąc, i tak będziecie musieli to zrobić, a ja chciałem sobie teraz zrobić przed końcem roku. Udało się. To w zasadzie by było tyle. Trzymajcie się i szczęśliwego nowego roku, bo już akurat dzisiaj jest Sylwester, akurat go wrzucam. Powodzonka tam w nowym roku, żeby był jeszcze lepszy. Czy, czy teraz mieliście jakiś słaby rok, nieprzyjemny, to żeby był o wiele lepszy, żeby lepiej wam się tam wiodło. Trzymajcie się. Yo, yo.